A więc witam was w kolejnym update'cie w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Widzowie, wchodzimy do Halloween eventu i jeszcze nie sprawdzałem tego update'u. Był on kilka dni temu, ale go jeszcze nie sprawdzałem. Czy tutaj coś nam się zmieniło? Chyba nie. Ale lecimy, widzowie, sobie dalej. Oj, dalej. Tutaj mam ogólnie upgrade'y. Tylko że ja nawet jeszcze tych nie zrobiłem. Więc wydaje mi się, że teraz możemy ich sobie, je sobie zrobić. Oho, no co, co zrobiłem? Dobra, nieważne. Już często mi niepotrzebne. Okej, to, te, to nie wiem, co to jest, ale biorę. No i co, widzę, musimy blokować. A to było? Candy Corn Machine. A, było. Em, no musimy blokować kolejne krainy. To będzie ciężkie. Bardzo ciężkie. A więc no, hatch dwieście egg? Serio? No dobra, a więc lecimy, widzowie, sobie szybko dwieście jajek. Auto hatch. No i lecimy. Chwilę to zajmie, w sensie pewnie nie za długo. Może, nie wiem, kilkanaście minut. W sensie nie minut, tylko kilkanaście sekund. Kilkadziesiąt sekund. <laughs> Dobra, widzowie, już tu mamy. Więc wyłączamy auto hatch i teraz tak, brick sto pięćdziesiąt break balls. To będzie łatwe. Bardzo łatwe. I tu jeszcze będzie trzeba chyba za dwa miliony kupić. Więc musimy też sobie uzbierać. Ale to na spokojnie sobie uzbieramy. Na razie moje pety wyglądają tak, tak. Nie są one jakieś najlepsze, ale są i... Dobra, tu niszczymy szybko te break ballsy. Nie wiem, gdzie mam klikać, to się tak szybko tutaj niszczy, nie? Dobra, mamy. I no i za dwa, cztery, trzy, no to mamy. I teraz tak, i tu już będzie siódma i ósma, okej. Tu mamy takie jajka. Okej, o kurde. No, ciekawe. A tutaj Spider Nightbird. Nie, Nightwood. Aha, to nie wiem, jak je zdobyć. Dobra. Yy, co tu trzeba otworzyć jajka? dwieście pięćdziesiąt jajek, czy pięćset tu jest? dwieście pięćdziesiąt, dobra. Autohatch. No i otwieramy. Jo, już ten naj-, najrzadszy nam wy-, wypadł. dwa procent. Let's go. A to, to jest ten najrzadszy z tamtego jajka, więc trochę tak O P. O, ciekawe, ile oni będą mia-, mie-, mieli, ile oni będą mieli siły. Nie wiem, obstawiam, że no, ten najrzadszy będzie miał z sześćdziesiąt trylionów. Aha, już nie mam, widzowie, hajsu, nie?
Ja pierdzielę. No to szybko farmimy. Aha, już tyle wyfarmiłem, nie? Ja pierdzielę. No sześćdziesiąt. No to trafiłem. No powiedziałem chyba sześćdziesiąt. No więc to jestem zagubiony w rzeczywistości, nie? Nie wiem, co się dzieje. No mamy już prawie dziesięć milionów. Czy ja mogę tutaj stać? Tak, mogę tutaj stać, to mi będzie akurat farmić coiny. Więc git. Więc stoimy tutaj. Yy, dwieście breakables, ok, tylko ja chcę sobie z nich zrobić goldy. O Jezus, skąd mi... Kulka, przesuń dup. Kulka! Dobra, to mam akurat cztery takie goldy. I robimy jeszcze te. No i robimy widzowie rainbowy dwa. siedemdziesiąt trzy tryliony. Okej. No i teraz są takie O P pety. Dobra, idziemy sobie. No i niszczymy dwieście breakablesów. No to widzowie chwilę to na pewno zajmie. Dobra, widzowie, więc odblokowujemy sobie już to. No i teraz przedostatnia kraina. Co my tu mamy? Grim, Reaper, Nightbore. Kapitan the Spider, Nightbore, okej. No i widzowie, musimy sobie otwierać te. Dobra, a więc tak, ile to trzeba otworzyć? czterysta, dobra. No to ile taki jeden kosztuje? szesnaście tysięcy. No dużo, trochę. Czy mi tu będzie otwierać? Tak, no to robimy to, co, to, co wtedy. Żebyśmy mieli nieskończoną ilość waluty. A więc widzowie, no. Dobra, widzowie, idziemy um, zrobić goldy i rainbowy. Bo my, widzowie, mamy cztery rainbowy. Czy tarantula. Dobra, widzowie, mamy ostatnie czterdzieści tych breakablesów. Więc szybko sobie to niszczymy. No i widzowie, zostało ostatnie dwadzieścia pięć, więc to leci bardzo, ale to bardzo szybko. I widzowie, jeśli chcecie kolejny odcinek z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, no to tutaj duży próg mam. Bardzo duży próg, bo tu musi być pięć łapek w górę. No i widzowie, ostatnia kraina odblokowana. No i od razu mam tego chesta, który ma tyle H P. No dużo ma H P, no nie powiem, że nie.
Um, no i tutaj mamy to. Heart is left. No ja niestety raczej nie będę mógł wydropić, bo... No bo mam po prostu słabe pety w sensie, co? Nieważne. Dobra, widzowie, bijemy z nimi to. Co jest? My to zaraz bijemy przecież. A tu może nie wiem, coś chciałem? Coś tam tego? Nie. Widzowie, a jeśli chcecie, żebym zrobił własną grę na Roblox, która będzie dopracowana, dobra, to zostawiacie tutaj dwa, nie, piętnaście łapek. piętnaście łapek i robię coś takiego. Jestem ciekawy, czy wam się uda. Zobaczymy. Końcóweczka, końcóweczkę. Aha. Nie no, widzowie, scam. Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć to scam. A dobra, widzowie, teraz będziemy otwierać te jajka. Jestem ciekawy, na ile wystarczy yy, coinów. Się wydaje, że dosłownie na sekundę. Ale mam nadzieję, że nie. A widzowie, widzę się z wami za chwilę. Dobra, widzowie, ja mógł tak, tak otwierać dosłownie, nie wiem, całe życie mógłbym to otwierać. Te coiny praktycznie w ogóle nie lecą. O, jesteśmy w Vampire Dragona. Ja pierdzielę, on ma dwa znaki zapytania. Więc ciekawie bardzo. A więc dobra, otwieramy jeszcze trzy razy. Trzy razy otwieramy. Idziemy to tak. Trzy razy, od teraz trzy razy. Pierwszy raz. Drugi raz. I uwaga, teraz będzie trzeci raz. Proszę, nic nam ciekawego nie wyleciało, oprócz tego jednego peta. Obstawiam, że on miał osiemdziesiąt trylionów. Aha, <laughs> trochę się myliłem. Trochę bardzo, ale przynajmniej mam takiego fajnego petka. To idziemy sobie je przerobić. Dobra. Pyk, pyk. Okej, widzowie, teraz jeszcze te. Dobra. No i to tyle. Widzowie, tak, pyk. I tutaj mamy cztery. osiemdziesiąt tryliony. Pety, które osiemdziesiąt tryliony przeznacz-, ten, przekraczają, więc jeśli chcecie wygrać takiego jednego peta, łapka, subik, no i komentarz swoim nickiem. Więc widzowie, do zobaczenia. No i pa pa.